Grimace milkshake from McDonald's. Happy birthday, Grimace.
Co to?
That's pretty.
The latest TikTok trend is a little
Aha. <laughs> Dobra. Dołączę. Ciekawe, czy będzie to takie same jak na tym YouTubie, na tym shorcie. Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy Grimace Story, więc... Kurde, ale ja fajnego skina zrobiłem. Patrzcie, jak ta bluzka się świeci. Gość ma też fajny. Gramy w Grimace Shake Story, jak wiecie, na TikToku i na shortsach jest taki... Znaczy, bo w McDonaldzie w Stanach Zjednoczonych jest taki fioletowy typek z McDonalda, co kończy chyba tam 51 lub 52 lata. I jakby, no, McDonald's robi taką imprezę urodzinową i to będzie tak, ten shake będzie tak długo, aż się skończy ten produkt. No i jest taki, i teraz tak wymyślili, że ten... No tak wymyślili, że typy, że fioletowy potwór to będzie coś fajnego. I zrobili takie coś, że piją i nagle... No i wiecie co dalej. I wymiotują Grimace Shake'iem. To nieciekawie powiem. No super, ale... <laughs> Czemu ty chcesz dostać Grimace Shake? Możecie wszyscy iść do mojego domu i spróbujemy to razem. To dzwonię łańcuch. Łańcuch! Czekajcie w sumie. Tak będzie lepiej jak... Niż. Witajcie w moim domu, przyjaciele. No siema. Jestem pewny, że jesteście bardzo głodni. Chodźmy coś zjeść. A potem spróbujemy Grimace Shake. No, ja sobie o. Hot dog. Hot doga chcę. W ogóle mój skin no trochę tutaj. Co się stało? Czemu ten typ umarł? Cheeseburger? No nie, no i ja będę musiał burgera jeść. Bardziej cheeseburgera. Co? Cheeseburger. Dobra, pyszny burger, więc...
Dupa! Ej, to Polak. Czemu napisał dupa? Czemu Explorer Elizabeth? Przecież to była jakaś... Rok była ta Elizabeth. Zniszczony za... No co, ale... Co to w końcu to jest Elizabeth gram czy w Grimace? No przecież ja dołączyłem do gry Grimace. Explorer Elizabeth. No i nagle Grimace. Jestem Grimace. Jestem nowym szejkiem na celebry to moich urodziny. Wypij szejka, jeśli chcesz. Jeśli powiesz, że nie chcesz, pokażę ci, co się stanie, jeśli nie wypijesz szejka. Wybierz przyjaciela. Wybierz jednego przyjaciela. Nie, ja muszę... Dobra, idziesz ty, typie, co mu dał dupa. No ale co to się włączyło? No bo zobaczcie... O, naprawiło się. Dobra. <laughs> Lecisz, gnojku mały. Żegnaj, bacon. Pa. Da, co się stanie, jeśli nie wypijesz szejku? Zginiesz, a jak wypijesz shake, to też zginiesz. O co chodzi? To jak zrobić, żeby nie zginąć, gdy dostaniesz ten shake? Może po prostu wyrzucić go za okno. Ona sprawdziła, uciekajcie. Ej, Grimace to dziewczyna? Czekajcie. No i coś się zbugowało. Ej, coś się zbugowało, super! No i no, bo ej, patrzcie, on się w telewizorze tym siedzi. Patrzcie, kurde, a ja mam dużo IQ. Czekaj, słuchać mnie, dobra, słuchać. Chodzi o to, że mi tutaj tak mam w jednej Kurde, nie wiem, jak to powiedzieć po prostu. No on ciągle w telewizorze siedzi, on się nas boi. Co mi zrobisz? Dostałem 5 coinów za to, że mu groziłem. Super. Po prostu, ej, bicie... Tak, typie, dobrze, bicie w telewizor. Bicie w telewizor.
Haha, żartuję. Chcecie coś strasznego? Zrobię, żebyście wypili mój shake na moje urodziny. Jeśli chcesz mnie znaleźć, zobacz pierwszy coś tam w lesie. Ja nie wiem, czy to jest clue, to jest klej? Zobaczymy, czy jesteś lepszy. Zobaczymy, jesteś... Co się właśnie stało? Nie wiem, po prostu ono się nas bał, bo on nawet nie wyszedł z tego dnia. Grimace jest prawdziwy, musimy go zatrzymać, żeby przestał robić drinki na jego urodziny. Bo wtedy będzie kontrolować świat. Powiedział, żebyśmy poszli do clue, coś tam. Clue w foreście. Chodźmy tam, no dobra. Wyłącz to. Czemu ja klikam? Dobra, wiem, jaki przycisk po prostu klikać. Nie. Dobra, będę grzeczny. Lepiej się słuchać go. Bo nie wiadomo, co się może stać, jak pójdę już naprzód i nagle jakiś Grimace mi zrobi jumpscare'a. O, ja tutaj jestem, siema. Dobra. To jest jakiś dom. Możemy... Lepiej tam nie wchodzić. No i wszedłeś. No jestem już w tej kabinie. Jest tu drugie piętro. Lepiej zobaczyć. O, znalazłem coś. Clue 1, albo chyba zadanie jedno. Nie jestem sam. Nie. Znalazłeś pierwsze zadanie. Gratulacje. Jesteś coś... Trochę nie znam angielskiego. Jeśli... Daj mi to przeczytać, gnoju. Jeśli zostaniesz teraz teleportowany do mojego świata, widzimy się w nim. Super. Ogólnie nie wiem, czy ja dobrze mówię, ale chyba tak. Czemu straciłem HP? I co ja zrobiłem? Find us. O.
No ale to było trudne, znajdź sekretną dźwignię, aż dźwignia jest tutaj. I co teraz? No, chcę kliknąć, daj mi kliknąć. O nie! Nie, no obbi, no. Widzowie, czy też tak macie, że... Ej, co mi zadaje HP? No halo, coś mi zadaje HP, ja się boję. Dobra, na łatwo. A co jeśli można tutaj... Nie. Widzowie, jeden like to jeden znicz dla tego typka, który spadł. Ale czy da radę? On daje radę. Spina się, no dawaj, dasz radę, dasz radę. Jest, udało. Można tu iść? Nie. To co mi zabierała wcześniej HP? Nie, nie, nie. Jezus. Może, nie wiem, czy bym teraz umarł. Dobra, umarłbym, gdybym tam został. Widzowie, widzieliście, tak mi coś zabiera HP? Nic mi nie zabiera. Chyba że tam był Grimace. No i rozumiem. O, ja mogę iść. O. Gdzie my jesteśmy? A. Co? Ale nie, to pewnie jest normalne. Musimy znowu znaleźć ten clue. Ja nie wiem, gdzie to może być. Tu chyba nie ma. O, tam jest, to moje. Ja to znajdę, ja to znajdę, ja to znajdę. Jest. Franek, dobra. Jeśli chcesz nie wypić chyba... Jeśli chcesz nie wypić coś tam z shake'iem, teraz walcz. Znalazłeś zadanie drugie. Gratulacje. Oczekuj na walkę. W HR... A nie, jaką walkę? Nie wiem. Ale jestem gotowy. Jak ty nic nie robisz? Nie, ja nie walczę. Na tylu HP. Na tylu HP. Se pomaszcie. Walczcie. Napiszę im fight. A ja tak naprawdę schowam się dziś. Schowam się, schowam się. Niby idę. Dajcie mi się schować. Dobra, jeden nie żyje. I can't fight. I do. Dziękuję. Ha. Nie um... Przelął HP i tyle.
Jesteś... Chodźmy znaleźć Grimensa. Coś tam piszą. O. Elizabeth... A tu nie powinno być... You have dwa... Znalazłeś trzecie zadanie. Gratulacje. Powodzenia. Musimy zgadywać, tak? Jak to jest Elizabeth Only, to my musimy gdzie indziej iść. Musimy... Gdzie jest Grimace Only? Dobra. Jose, dobra. Strzelam po prostu. Idę do tego i strzelam. Idę do tego i strzelam. Albo zobaczymy. Dobra, YOLO! Dobre, dobre, dobre. Let's go, let's go. Udało się. <laughs> Co to jest? No super, ale że kolejne obby? To jest jakieś trudniejsze obby, jakieś zakręty. O Jezu, to się jeszcze rusza. Dobra, YOLO. Ja nie dam rady z takimi obby. Ha, typ umarł, Bambik. Znaczy, przepraszam. Ja tego typa bardzo lubiłem. On nie jest Bambikiem, on był bardzo dobry. On tak naprawdę pierwszy skoczył w tą dziurę. On pierwszy... Jeden like, jeden znicz dla tego typka. On miał taki hardcore. Znaczy, przepraszam, że ci powiedziałem, że dla ciebie Bambik, ale... On z obby se poradził. On spadł, ale dał radę. Dosłownie w 5 sekund dał radę przejść. 5 sekund mu zostało, on dał radę. No, gratulacje dla tego typka. Pierwszy skoczył w tą dziurę. On jest, no hardcorem jest... Zrobiliśmy to. Let's go. Zrobiliśmy to. Ja to zrobiłem, ale typ. Myślę, że Grimace jest dalej w tych cave'ach. Jesteśmy gotowi na walkę. Nie, nie jesteśmy, tylko jestem. O, siema! On w ogóle nie wygląda jak Grimace prawdziwy. Dziś są moje urodziny. I chcę, żebyście wypili mojego szejka. Ale jak wypijemy, to zginiemy. Skończyłem, Grimace. Teraz zostało zatrzymać ciebie. Zobaczymy, co potrafisz. Boss Head, dobra. Co mi zrobisz? Co mi zrobisz? Może jestem... Mam... Jest. Jest. O, jest! Ej, bro. Tyle HP mam.
Mogę go bić? Bijemy go. Nie. Biegnij, biegnij, dookoła biegnij. Nie, to jest łatwe, jak to tak ma być. Dobra. To będzie mega łatwe. Tylko jakby tutaj jeszcze jakiś typek bił. Ja go biję po nogach. Nie! Czemu nie mogłem się ruszać? A widzowie, niestety przegraliśmy dosłownie na sam koniec. Chyba że... Ile? Dobra, widzowie, widzimy się w następnym filmie. Niestety nie udało nam się. Sad. Dobra, widzimy się w następnym filmie. Mam nadzieję, że wam się O, zapomniałem oczywiście. Bo to już jest koniec. Idźcie na dół, kliknijcie taki czerwony przycisk subskrybuj. I też, żeby like był niebieski. Jeśli te rzeczy dwie macie, jeśli macie dwie rzeczy, zapiszcie sobie taką listę. U Blu-rayna. I tam u Blu-rayna 887. I na przykład tam będzie pisać: subskrypcja ma być szara, like niebieski. Więc mam nadzieję, że te dwa zadania macie zaliczone. Jeśli tak, to dzięki. I widzimy się w następnym filmie. Subskrybujcie. Naura.